Siemaneczko, z tej strony Tuba. Tym razem, gdzie jesteśmy? Haha, na znanym i ulubionym peronie numer jeden w Rzeszowie. Sfilmujemy z iPhone'a dwanaście Pro. Złoty. Dobra. To jest normalny lens, czyli środkowy, cztery K trzydzieści klatek na sekundę. Jak widzisz tutaj rozpiskę, informację. Można się doczytać? No pewnie, że można. Stalowa Wola, takie rzeczy, wiesz, bajery. Idziemy w szeroki kąt. Ciach. I to jest szeroki kąt. No to dość szeroki. Nie powiem. Normalny i telefoto. W szeroki idziemy, dobra. Idziemy dalej. Muszę mówić głośniej, bo jestem w masce. A czekaj, zdejmę sobie maskę, tutaj tu nikogo nie ma. Dobra. I teraz co? Schody, jak zawsze. Stabilizacja. W szerokim kącie. Ale teraz przejdźmy na zwykły. Moim zdaniem tutaj jest lepsza stabilizacja w zwykłym niż w szerokim. Dobrze. H D R właśnie pierdyknął, bo słońce jest. Także H D R będzie fajnie chodzić. H D R plus Dolby Vision. Jedzie pociąg z daleka. Zobacz, pięknie go złapiemy. Tak. Jak tam wiatr, słychać dobrze? No. Pierwsze wrażenia moje są odnośnie kamery bardzo mieszane, z tego względu, że miałem do czynienia z wieloma smartfonami, z wieloma kamerami i <laughs> szczerze widziałem lepiej, ale to się dopiero wszystko okaże, jak prze-, przerzucę na wielki ekran i w ten czas zobaczymy. Na razie to ja widzę tylko na małym ekranie telefonu. Dobra, jedzie pociąg. Dobra, lipnie to zrobiłem, mogłem to w-, później się przekręcić. Bo ja się na pociągach nie znam. No ale dobra. Zrobimy... A lipnie to zrobiłem, nie jestem z tego zadowolony. Ale kolory, powiem Ci, kolory, które prezentuje iPhone z tym słońcem tutaj z boku, są, no, można powiedzieć, no nie wiem czy sto procent, ale prawie sto procent. Nic nie przekolorywuje tak jak inne marki. Czy tam jakieś przebarwienia. Tutaj jest przenasycenia, przebarwienia, co można na koszulce zrobić. Czy na dupie. Tu jest piękny kolor taki, jaki jest w rzeczywistości. Czyli piękny. Dobra, ale zrobimy ten zoom. Jak to mówią? Zoom, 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 zoom. Jak zawsze. Uuu, ktoś narzygał.
Dobra, idziemy bokiem. Dobra, to na, na naszym znanym i lubianym Delotile. I teraz tak, to jest szeroki kąt, to jest jeden, to jest dwa. Fajnie. I lecimy dalej. Powyżej dwóch jest trzy. Fajnie i stabilnie. Cztery, cztery i pół, pięć, sześć. Sześć razy. No już tak trochę się rozmywa, okej. I co? I tyle? Sześć razy tylko? Eee. Pamiętasz Oppo? Pamiętasz Galaxy? Pamiętasz Note'a? No nie, no to mogłem zaglądać ludziom, co mają w kieszeni na dachu. Tutaj jest tylko sześć razy. Dobra, wracamy do szerokiego. Jak to mówią, trochę się zawiodłem. <laughs> Telefon to jest bardzo potrzebne, wiesz, szpiegować sąsiadkę, ona się tego, wiesz, kąpie, no, tego, tutaj te, masz dobry telefon, to z cichacza możesz się tego, wiesz. No nieważne. Widocznie iPhone nie jest szpiegowski, bo amerykański. Jak, jakby był chiński, to by miał ogromny telefoto, rozumiesz, o co chodzi. Tak. Dobrze. Dziwne jest to, że nie mogę przełączyć lenza, czyli nie mogę w czasie nagrywania przełączyć na przednią kamerę. Jest to niewykonalne przy tym oprogramowaniu. Pamiętaj, to jest tylko kwestia oprogramowania. Daliby taką funkcję, działałoby. Nie dali. Mogę zrobić zdjęcie, ale przełączyć lenza, choćbym nie wiem co robił. Nie widzę tu takiej funkcji. Nie ma. Dobra, dajmy na jeden znowu. No to co zrobię? To przekręcę telefonem. Jak nie można przekręcić kamery. No i jak to wygląda, panie kolego? Ja wiem, że to nie wygląda za atrakcyjnie, bo to wiadomo, stary, brzydki cham, ale chodzi o jakość wideo, nie o co jest na wideo. Znaczy o ilość detali, o tak. Słońce trochę wali we mnie, a pod słońce. A tak? Dobra. Nie będę pokazywał krzywych zębów, panie kolego, bo tak, złoty iPhone, a zęby krzywe. Zamiast złote zęby, tak jak ten. No, chyba zapomniałem. Ten, co tak gra na gitarze i opowiada, że gębę mu ktoś pociął. No, Popek, o. Tak, to wspaniały człowiek. Dobrze, coś tu jedzie. Ale co to jest? Telefoto można sprawdzić? Dwa razy? Sześć razy? Dobra jakość. To jest maszyna do asfaltu. No, przy sześciu już ta jakość się tak rozmywa troszkę. Dobra.
Pierwsze moje takie wrażenia. iPhone. Ciężki. Ciężki telefon. Hmm. System to jest ten nowy system iOS-a. Fajnie, bo sobie mogę w, tutaj w, w aplikacji kamery mogę sobie zmienić rozdzielczość. Nie muszę wchodzić w ustawienia i szukać, tak było w poprzednim systemie. To ta głupota to była. Zresztą tu i tak, no nie wszystko tutaj zmienię. Dalej jest część, jest tak połowicznie, dalej część muszę wejść do, do ustawień i tam zmieniać. No tak, ja nie wiem, kto to wymyślił. W Androidzie jest po prostu, wchodzisz w aplikację i mm, od razu możesz sobie zmienić, co tylko się chce, chcesz, a nie w ustawieniach. W ustawieniach to sobie możesz zmienić budzik czy tam coś, a nie. No, no, dziwne, ale prawdziwe. Dobra, bo to nie ma co narzekać, trzeba filmować. Rozumiesz, muszę dociągnąć do ośmiu minut, bo w ten czas jest więcej reklam. <laughs> Musi ten iPhone musi się wrócić. Tak, za... musiałoby, żeby się iPhone wrócił, to musiałoby być e, pięć milionów wyświetleń w Polsce. <laughs> No. Ja pierdzielę. Nierealne. Znaczy nie, no wszystko jest realne, ale pięć milionów wyświetleń na jednym filmie to musi być coś, nie wiem, gołe baby musiałyby by, by tu latać, czy co. Albo, a, albo meteoryt musiałby spaść, to w ten czas by, by było, nie? No bo ten most musiałby się za-, zawalić, no nie wiem, no tak to yy, Rzeszów Zachodni to słabo interesujące. Dobra, bo już piernicza jest siedem trzydzieści siedem. Szkoda, że nie mogę zmienić lenza. Jak myślisz, urwać to wideo i wysłać orgi-, A, już wiem, co, co zrobię. Dobra. Zrobimy tak. Ja je skleję, ale oryginalnego sampla z Dolby Vision i z H D R będziesz miał w opisie. Będziesz mógł sobie go ściągnąć. I to jest przednia kamera. Dobra, co będę maskę za... Tylko tak tu nie ma nikogo. Kogo mam zarazić? Słupy? To jest przednia kamera. Muszę wysoko ją trzymać nad głową, żeby... Jak trzymam na poziomie głowy, to w sumie nie ucina. Czy mogę coś tu rozszerzyć? To jest w sześćdziesięciu klatkach z tego co widzę. Czy w trzydziestu? Nie, w trzydziestu. Aha. Czyli nie mogę zrobić szerokiego kąta. Rękę mam ugiętą, teraz mam wyprostowaną. Okej. Teraz mam ugiętą, ale stabilizacja widzę, że ja, ja przyspieszę. Jak stabilizacja? Na, na ekranie z iPhone'a nie wygląda to super. Mówię o stabilizacji, bo jakość wideo piękna. Zatrzymam się. Podtrzymuję go drugą ręką, żeby tak nie drżał.
Światło. O, teraz. Nie, teraz. Aura, czekaj, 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 czekaj. Bardzo fajnie nam tutaj niebo robi, popatrz. Ekspozycję. Fajnie. Podoba mi się. Ekspozycja. Nie podoba mi się stabilizacja. Ale to wszystkiego mieć nie można. Może iPhone Max będzie lepiej. No na pewno lepiej, bo on ma mieć lepsze kamery. W sumie ten iPhone jest taki dziwny troszeczkę, bo jest między Maxem a zwykłym iPhone'em. I to jest takie coś po środku. Czyli nie najgorsze, nie najlepsze, po środku. No chyba tyle, jeśli chodzi o świat iPhone'a na dzisiaj. Co jeszcze mogę powiedzieć? No, dajcie znać w komentarzu, jeśli ktoś znalazł lub znajdzie yy, layout tyłu iPhone'a Pro. Czyli chciałem sobie wyciąć pięknego skina sam, bo te, co mają takie kolorowe, ja chciałem sobie coś lepszego wyciąć skina. Czy rozumiesz layout, czyli yy, plecki, z których taki, jak to się nazywa? Layout po polsku. Yy, po angielsku template? Chyba? Sprawdź, mnie ręka boli. Sprawdź i, i jakbyś znalazł, bo ja znalazłem, ale płatny, chcą nie wiadomo ile siana, bez sensu, ja chcę za darmo. Jak to w Polsce, nie? Sta- stabilizacja teraz, jak schodzę po schodach i w ten czas bym sobie wyciął coś fajnego i nakleił na tył iPhone'a. Jest bardzo fajna sprawa. Ewentualnie kupię e, już gotowy i, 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 i wytnę od starego, bo samemu ciąć po iPhone'ie, a nie chcę go porysować, podobno strasznie łatwo się rysuje. To sprawdzimy. Dobra. Tyle jeśli chodzi o to wideo. I tak było bardzo długie. Polecam i pozdrawiam.